Dawaj, baran! Kurwa,
Płynnie, fajnie. Dobre było.
Dobra, nie przerywamy nagrania i zobaczymy, ile po nim wyjedzie suma. Teraz to się możesz już włączyć jedynie myślenie. <laughs>
To mi się rzadko włącza.
O, mamy jakieś 38 sekund.
Masz tyle pamięci?
42.
Jeszcze nie gwiżdże.
Jeszcze nie gwizda. 50.
O, robi się ciepło. Jedzie.
Coś jedzie.
Kamil?
No dość równo idą. Minuta 1. Kurwa, mówiłem mu, żebym akurat ja tego tu nie nagrał.
Mam nagrane.
Dobrze wiedziałam, żeby zaczekać na sumę, ładnie zrobił. To poleciał. Babcia nam.